Panie wójcie, gmina Maciejowice pozyskuje środki zewnętrzne i inwestuje.
Jako samorząd gminy Maciejowice podjęliśmy się realizacji trudnych, a zarazem ambitnych działań inwestycyjnych, bardzo kosztownych, ale też bardzo potrzebnych, które przyczyniają się do rozwoju gminy i poprawy warunków oraz jakości życia naszych mieszkańców. Inwestycje wyczekiwane latami są wykonywane z ogromnym wsparciem środkami pozyskanymi z zewnątrz do budżetu gminy. Głównym celem działań są inwestycje w następujących obszarach: gospodarka wodociągowo-kanalizacyjna, poprawa stanu dróg gminnych, budowa nowego budynku Urzędu Gminy w Maciejowicach, wsparcie sołectw w realizacji zgłaszanych przez nie inicjatyw. W każdym z tych obszarów obecny rok 2021 będzie bardzo pracowity.
W tym roku zostanie zakończone wodociągowanie gminy.
W marcu odebraliśmy już sieć wodociągową w miejscowościach Kraski Dolne, Nowe Kraski i części Podwierzbia. Obecnie realizowane są przyłącza wodociągowe i do końca kwietnia zadanie zostanie zakończone. Inwestycje realizuje firma Usługi Instalacyjno-Sanitarne Wodociągowo-Kanalizacyjne pana Jurzysty Henryka Sobolewa za kwotę 734 150 zł. Zadanie jest współfinansowane ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Realizacja tej inwestycji była koniecznością z uwagi na to, że po 12 latach wodociągowania gminy pozostały trzy miejscowości, które nadal nie posiadały dostępu do wody pitnej. Obecnie będziemy mieli całą gminę zwodociągowaną. Z uwagi na powstające nowe budynki realizowane są także pojedyncze doprojektowania sieci wodociągowej, tam gdzie powstaje nowa zabudowa.
Prowadzona jest również modernizacja stacji uzdatniania wody w Pogorzelcu, etap pierwszy.
Całość zadania to koszt około 400 tysięcy złotych, w tym 127 896 złotych to dofinansowanie w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Zakres prac tego zadania będzie obejmował zakup lampy UV, wymiana złóż odżelaziaczy i odmanganiaczy oraz wykonanie instalacji. W 2021 roku kontynuujemy budowę sieci kanalizacyjnej w Maciejowicach na odcinkach, które dotąd nie były zrealizowane. W bieżącym roku planowana jest budowa kanalizacji w części ulicy Kochowskiej za kwotę ponad 0,5 miliona złotych. Jesteśmy na etapie ogłoszenia przetargu. Dokończenie kanalizacji w tej ulicy jest konieczne z uwagi na to, że również w tym roku planowana jest kompleksowa przebudowa ulicy Kochowskiej. Ponadto w związku z zaawansowaniem prac na budowie oczyszczalni ścieków w Maciejowicach i planowanym oddaniem do użytku w 2022 roku rozpoczęliśmy w 2021 roku projektowanie sieci kanalizacyjnej w części miejscowości Oblin i Kochów. Mając projekt oraz oczyszczalnię, która będzie w stanie odebrać ścieki z kolejnych miejscowości, możemy podejmować działania, aby rozbudowywać sieć kanalizacyjną na kolejnych sołectwach. Prace projektowe zakończą się w 2021 roku. Dokumentację opracowują panowie Sławomir i Daniel Baran z Garwolina.
No i dotarliśmy do największej inwestycji, budowy oczyszczalni ścieków.
Inwestycja o wartości ponad 6 milionów złotych jest możliwa Do realizacji dzięki dofinansowaniu w kwocie 5 milionów, w tym 4 miliony to dofinansowanie ze środków samorządu województwa mazowieckiego w ramach instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego oraz miliona złotych dofinansowania z rezerwy ogólnej budżetu państwa będącej w dyspozycji premiera. Zakończenie prac i oddanie do użytkowania przewidziane jest na pierwsze półrocze 2022 roku.
Kolejnym dużym zadaniem jest budowa siedziby władz samorządowych przy ulicy Sportowej.
To zadanie o wartości około 8 milionów złotych, dlatego przed jego rozpoczęciem podjęliśmy jako samorząd starania o pozyskanie w jak największym stopniu środków zewnętrznych. W grudniu 2020 roku otrzymaliśmy dofinansowanie z drugiego naboru Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych kwotę 2 milionów złotych, zaś w marcu roku 2021 otrzymaliśmy kolejny milion z trzeciego naboru Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. W związku z tym na obecną chwilę posiadamy łącznie 3 miliony środków zewnętrznych na tą inwestycję. Jesteśmy na etapie procedury przetargowej tej inwestycji. Planujemy zakończenie prac na koniec 2022 roku, tak aby od początku 2023 Urząd Gminy w Maciejowicach, Urząd Stanu Cywilnego oraz Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej mógł funkcjonować w nowym budynku przy ulicy Sportowej.
Podsumujmy.
Gmina Maciejowice, jak widać, realizuje i planuje do realizacji bardzo dużą ilość inwestycji. Praktycznie każda finansowana jest środkami pozyskanymi, co bardzo cieszy i stwarza jeszcze większe możliwości rozwoju naszego samorządu. Realizujemy inwestycje na terenie całej gminy w różnych dziedzinach życia gospodarczego, społecznego, kulturalnego, a zwłaszcza działania infrastrukturalne, drogowe, wodociągowe, kanalizacyjne czy też budowlane. Pokazuje to, że samorząd się rozwija i zmienia na lepsze, zgodnie też z oczekiwaniami mieszkańców gminy.
O mniejszych inwestycjach porozmawiamy z wójtem już niebawem, a jest ich wiele. Maciejowice, Waldemar Jaroń, Radio Podlasie.